Siemaneczko, z tej strony Michal22577. Dzisiaj <clears throat> to już jest nasz drugi, nie, trzeci, tak, trzeci odcinek. Czy nie? Nie, czwarty. Czwarty czy tam trzeci? Zobaczę. Chyba, wiecie co, trzeci, piąty. Nie. Jaki głupi, ten. Czwarty, dobra. To w takim razie ja sobie włączę muzyczkę. Okej. I no. To może powiem, co dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy robić. W dzisiejszym odcinku będziemy budować mój domek. Nie w przyspieszonym tempie, ale no wiem, że to bardzo, bardzo fajnie wygląda w przyspieszonym tempie. Ale niestety no, każdy film nie może być w przyspieszonym. No. To, a jak się nam nie uda, to będziemy w fragmentach budować. Okej, to może zaczniemy budować... Znaczy, może zaczniemy robić podstawy. No bo ten domek będzie tutaj. Trochę... Nie wiem czemu wykopałem drewno. Drewno wykopałem, nie, wykopałem dirta. Nie wiem czemu wykopałem dirta. Tak. Dobra. To będzie około stąd dotąd. A gdzieś tu. Tu, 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 dobra, dotąd, czyli to znaczy, że takie będzie, dobra. Szkoda, że nie mamy jakiegoś innego surowca. O kurde, no co się robi. Szkoda, że nie było innego surowca, z którego mogliśmy takie coś zrobić. No ale trudno. Robimy tak. Chyba przejdę już na drugą. Okej. Ktoś mi napisał na Skype'ie. Ja mu odpiszę. Jezu, głupi zjebani spamerzy, kurde. Mnie wkurzają, że nie wiem. Normalnie nie chce mi się przeklinać, no ale zmuszają mnie do przekleństwa, no.
Spoczko. Dobra. Materiały mamy. Dobra. Tylko ten domek będzie gdzieś dosyć wielki, spory będzie, trzeba przyznać. A nie, to siekierka. Okej, będzie odtąd. Będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj. 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej, na styk. Mam szczęście. Spoczko. To tutaj będzie w takim razie 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tutaj będzie ten 18. Okej. I tu. Dobrze. Dobra. Okej. W takim razie ja użyję tyntu. Nie wiem, czy mam tynty. TNT nie wiem, czy mam, ale dobra. W takim razie to będzie domek dwupiętrowy, no bo skoro mamy taką dużą ilość drewna, to wow. Chyba możemy, co nie? Okej, tutaj wyrównamy teren. Tutaj będą schodki. Szybko zrobię. Zrobiłem. O, starczy. O tyle będzie. No. Jak długo już nagrywamy? A, dopiero 4 minuty. Dobra. Nie zdaję sobie tego sprawy, no bo zawsze tak jak gram, to ło, nawet nie wiem, że tak długo nagrywam. Nie mam pojęcia, w ogóle tracę poczucie czasu. To. Tutaj może być 4. Tutaj jest 8. To, tu. A to tu. Może tutaj pójść to. Tak i tak. <clears throat> Okay, to skoro tutaj jest 12, to będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6. I raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrze.
Okej, tu mamy już trochę. Tutaj 18 to będzie 9. Tak popisuję się. <laughs> Dobra. Tutaj sobie przygotujemy. Się drą na dworze. <clears throat> Murzyni. Tak, no bo ja mieszkam w Londynie. No, nawet nie wyobrażacie sobie, ile murzynów tutaj jest. Pierwszy raz, jak przyjechałam do Anglii, <clears throat> i to jest naprawdę prawdziwa opowieść. Pierwszy raz, jak przyjechałem do Anglii, to widziałem muzułmanina, czy tam tego, i czarnego. I najpierw na czarnego powiedziałem: tato, ale ten pan jest gorący. A na tego muzułmanina to powiedziałem: tato, a tamten pan nie jest czasem zepsuty? Wtedy miałem 2 latka. Tak, 2 latka. Wtedy już jestem sporo. Dosyć sporo. Raz, 2, 4, 5, 6, to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To co zniszczę tam? No to chyba dobrze, że zrobiliśmy tyle, skoro robimy dwupiętrowe. To dobra, tutaj będzie takie coś. Podwójne. No. Może w takim razie, żeby tutaj się tak jakby wyróżniało trochę, damy inne. Nie zapominając, że dach z tego będzie. To damy tak czy siak inny. Dobrze. Teraz tylko pod... No, deszcz. Serio? Dobra. <laughs> LOL. Że to powinno działać. Gdzie to było? Animation, to. Wszystkie lawa, lawa, deszcz. O. O, goddammit, ja już myślałem. Dobra, trudno. <clears throat> Deszczu się nie da pominąć. Nie. I czemu mi muzyczka nie leci? Goddammit.
Dobra. To ja tutaj sobie zrobię. Ła, to będzie kompleks, no goddammit. Ale w takim razie, skoro dziś, w tym odcinku będziemy budować pierwszy fragment tego domku, a w drugim już drugi. No bo ja mam taki sobie limit zrobiłem, że na nowym kanale, po co uruchomiłem Goldwave, nie wiem. Głupi program, lol. Dobra, wyłączaj się, goddammit, już myślałem, że mi przestało się nagrywać. Ponieważ czasami jak włączam <clears throat> jakiś inny program, na przykład jak nagrywam, wtedy zawsze mi się ten wyłącza. Nagrywanie. A to było w Fifie, więc to jest co innego. No i tak. Jak mówiłem, już niedługo będzie seria z tego Survival Games. Już niedługo, naprawdę niedługo. Sorry, że tak długo <laughs> czekacie na nie. Znaczy kanał tylko mam już 5 dni, a ja mówię, że to długo. Nie wiem. Okej, już zużyliśmy jedną łopatę. Ciekawe, ile teraz użyjemy. Tu jedna. Dobrze. To zniszczymy tu, tu, tu. Dobrze. Fajnie, elegancko. Też poniszczymy. I będzie już prawie. Koniec. Jeszcze nie. Koniec. Nie. Koniec. Tak, teraz koniec. Dobrze. Okej, to tutaj ja sobie pójdę po więcej drewna do skrzynki, bo widocznie mam już za mało. Już mi brakuje, no ale w końcu mamy tyle staków, więc <clears throat> w takim razie to znaczy, że <clears throat> sorry, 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 sorry. Coś mam z gardłem. Głos mi się jakoś dziwny zrobił. Jakiś teraz. A teraz jest lepszy. Czemu mówię jak robot, nie wiem tego. Okej, dobra. To tutaj damy to, to, to. I to tu, dobra, już prawie się robi dzień. No już praktycznie jest dzień, bo słońce wschodzi. Tak. Już prawie tego staka skończyliśmy, więc wow. No masakrycznie szybko. Masakra, bleh. Masakra, bleh. Okej, to ja tutaj sobie zrobię, żeby tam jeszcze zrobić. No tam nie trzeba było, dobra.
Tutaj też zrobię, żeby była podłoga z drewna. Dokładnie z desek. Ale okej. Będzie to się opłacać, ja to wam mówię, będzie się opłacać. Pierwsza rzecz, która się robi w Minecrafcie, to ścina się drewno, a nie bije krowy. Tak jak ja robię. Oczywiście po mojemu. Wszystko po mojemu, goddammit. Okej, to tutaj jeszcze to. I już dokończone. Skończone, dobra. Czyli teraz wstawimy tutaj drzwi. Tutaj też, żeby się wyróżniało trochę bardziej, no bo tak nie jest dokładnie ładne. Takie. Znaczy ja nie chodzi mi o to, żeby wszystko było ładne. Takie, o, takie, no. Jezu, to nigdy mnie nie zrozumie ten Minecraft. O, wystarczyło tak. Ja nie zaufam. Ojej, musiałem to zniszczyć. I teraz straciliśmy cenne minuty nagrywania. Okej, wiecie co? To chyba już będzie koniec. Wow, już dobiegliśmy do końca odcinka. To szybko jak nie wiem. Dobra, jakby coś to szyby ja zrobię poza odcinkiem. Jak się zobaczymy w następnym odcinku, to już szyby będą. No. Mam nadzieję, że wam odcinek podobał. To był part pierwszy budowania mojego domku. I mam nadzieję, że wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam was do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania tego filmu. Cześć. A, jeszcze nie będę nic robił drugiego piętra, tylko zrobię schody i wstawię okna. Cześć.